Dobrze. Uznałam, że może zacznę od czegoś takiego.
Doskonale, brawo Barbie!
O, to było niezłe. A wtedy wkroczę ja i poprawię ci włosy.
O! Eee, <laughs> mm, zastanowię się nad tym.
E...
Halo?
Halo?
Hej! Wpadniecie na tor? Chciałabym wam coś pokazać.
Pewnie.
Jasne. Wspaniale.
Ale fajnie.
Dzięki wam poczułam inspirację do stworzenia nowej piosenki. Do tego, gdyby D J Elektra ją usłyszała i jej się spodobała, byłabym przeszczęśliwa.
O!
Tak jest!
Aha.
To co? Chcecie ją w swoim demo?
E, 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 mm.
Mm. Hmm. To świetny pomysł.
Jasne, pewnie.
E,
Dziwnie.
O,
e,
Eee...
rety.
Nie uważasz, że jest taka bardziej skaterska?
Myślę, że jest dla każdego. Właśnie czegoś takiego szukałam.
E...
Okej, moment. Zia, czy obie mogą wykorzystać ten kawałek?
Wow.
Hmm.
Daisy też w to wchodzi? O, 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 sprawy wymknęły mi się spod kontroli.
Co?
E...